Mamy wielką radość towarzyszenia tajemnicom Boga, które odkrywa przed nami święty Marek Ewangelista. W bardzo szczególny i znamienny sposób. Ten dzisiejszy fragment to jest dziesiąty rozdział. Ten bardzo wyjątkowy moment, który został wykorzystany również przez świętego Jana Pawła drugiego już trzydzieści dwa lata temu, kiedy przygotował list do młodych. I właśnie oparł go na tym fragmencie według świętego Marka, pokazując tajemnicę młodości, tajemnicę człowieka, który szuka sensu, który szuka odpowiedzi na ważne dla niego pytania. I można właściwie zadać pytanie, ile mieliśmy lat trzydzieści dwa lata temu? I czy te słowa i refleksja świętego papieża, ona straciła na wartości? Nie straciła. Bo przecież w tym dzisiejszym wydarzeniu każdy z nas może się odnaleźć. Szczególnie kiedy porównamy je z tym pierwszym czytaniem z Księgi Syracydesa, takim, takim dość przedziwnym, jeżeli chodzi o ten sposób prowadzenia przez autora, ale ostatecznie rzecz biorąc, mówiącym o czym? Mówiącym o tym, że człowiek, który próbuje odnaleźć obecność Boga w swoim życiu, człowiek, który tę obecność próbuje pielęgnować w sobie, jest człowiekiem, który tak naprawdę pielęgnuje życie. I w tym całym jego staraniu nie zostaje sam. Pan Bóg go wspiera, Pan Bóg go umacnia i to, co jest działaniem jego życia, ma niesamowicie wielką wartość. Jeżeli dzisiaj tutaj jesteśmy, to przecież również stając jako ci, którzy wobec tego dzieła peregrynacji wizerunku Matki Bożej Pompejańskiej zadają sobie pytania, co to będzie? Oczywiście mamy to pierwsze skojarzenie związane z tajemnicą dzisiejszego formularza mszalnego nawiedzenia świętej Elżbiety. Oto Maryja w chwili zwiastowania dowiedziała się, że jej krewna Elżbieta jest już w szóstym miesiącu, ta, która dla wielu, właściwie prawie dla każdego uchodziła za niepłodną. I ona idzie do tej krewnej. Wy, drogie mamy, drogie kobiety, same najlepiej wiecie, jakie to są tajemnice. Ja sam nie zapomnę, jak ileś lat temu, w pewnych szczególnych okolicznościach, nie będę zdradzał wszystkich szczegółów, jedna z kobiet, która brała udział w pewnym wydarzeniu, mówi: widziałeś? Ona jest w ciąży.
Ja mówię, skąd ty to wiesz? To widać. Bynajmniej nie przez to, że to dziecko już jest rozwinięte, ale cała kobiecość, zachowania, ja już nawet pewne gesty też potrafię rozeznać. To pokazują. Dlaczego? Bo mówi to mama. Mówi to ta, która przeżywa te tajemnice, która sama je w sobie przeżywała, która potrafi je zauważyć. I zobaczcie, moi drodzy, to jest przecież wyrażone w tym całym wydarzeniu nawiedzenia świętej Elżbiety, jakże prostym. Maryja wchodzi, pozdrawia, a Elżbieta od razu wielbi Boga i jednocześnie wyznaje wiarę w Syna Bożego, którego Maryja niesie, o którym jeszcze nic nie powiedziała. I zobaczcie, moi drodzy, to jest jakby pierwszy taki ślad, nie ostatni, który chciałbym dzisiaj przywołać, który życzę, żeby był waszym bogactwem w czasie tego nawiedzenia. To jest rzeczywiście taki moment, kiedy wy będziecie stawali wobec tego niesamowitego daru, obecności Boga i mocy Jego łaski dla was. Boga, który zna wasze życie. Boga, który będzie, tak jak do tej pory, nieustannie chciał udzielać mocy swojego błogosławieństwa. A ten wizerunek Matki Bożej Pompejańskiej i tajemnica jej obecności, jej orędownictwa jest właśnie takim potwierdzeniem. Oto przychodzi ta, która jest swoistą zwiastunką tej tajemnicy i tej obecności Boga, który chce potwierdzić, że jesteście dla Niego ważni, że jesteście w Bożym sercu, że jesteście w sercu Maryi i że ta niesamowita tajemnica bliskości będzie umacniana właśnie w tym czasie. Zobaczcie, moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia ukazuje bardzo szczególną drogę. Bo z jednej strony, kiedy przychodzi ten młody człowiek do Jezusa i kiedy go pyta, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne, nazywa go dobrym. Chrystus zwraca mu uwagę, czemu mnie nazywasz dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. I to jest ten kolejny motyw, kolejny krok i kolejne światełko od samego Pana Boga, abyście potrafili zobaczyć i przeżyć właśnie ten czas nawiedzenia jako czas dobroci Boga. Ja byłem małym chłopcem, a więc to już całkiem niedawno się działo, kiedy po mojej parafii rodzinnej peregrynowała kopia wizerunku Matki Bożej Częstochowskiej. I pamiętam te dwadzieścia cztery godziny, kiedy żeśmy ten obraz przynieśli od sąsiadów, kiedy przyszli inni sąsiedzi, kiedy były wspólne modlitwy. To było piękne, podniosłe. Ale potem oni poszli. I została ona i my. Moi rodzice, moja siostra, ja.
Taki czas, który właściwie w pierwszym momencie wydawał się takim niezręcznym. Oto jest coś, do czego człowiek nie do końca jest przyzwyczajony. Jest ktoś, kto może nawet jest gościem, ale jakby jeszcze nie domownikiem. I właściwie z godziny na godzinę dokonywała się ta swoista tajemnica. Ja to w bardzo żywy sposób w sobie noszę. Ta tajemnica, że ta obecność Matki Bożej była rzeczywiście tajemnicą obecności Boga, który jest dobry. Tajemnicy miłości i dobroci, którą rodzice są w stanie tylko wnieść w życie dziecka i nic, drodzy tatusiowie, wam nie odbierając, ale mamy w tym są mistrzami, mistrzyniami. I wtedy, kiedy się dopełniał ten czas nawiedzenia, kiedy przychodzili sąsiedzi, kiedy kończyły się te modlitwy w domu i było odprowadzenie obrazu do sąsiadów, właściwie zaczynała się robić taka tęsknota, żeby to się nie kończyło. I zobaczcie, moi drodzy, w tym również zawierają się te dwa bardzo niesamowicie istotne momenty i dwa, dwie refleksje, o których dzisiaj Chrystus mówi w tym dialogu z tym młodym człowiekiem. I to są te dwa kolejne punkty, te światełka od samego Boga. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, kiedy Chrystus, mówiąc o przykazaniach, zwraca uwagę temu młodemu, że to jest fundament, a on mówi: nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Niesamowite świadectwo szacunku i wdzięczności dla tych, którzy mu to przekazali, dla tych, którzy go tego nauczyli, dla tych, z którymi mógł to razem przeżywać. Biorąc pod uwagę różne okoliczności, może niezrozumienia, może zniecierpliwienia, może zagubienia, jakże to jest niesamowicie ważne, żeby ten fundament był umocniony, ten fundament tego, co jest wartością małżeństwa, wartością rodziny, wartością każdego, kto stanowi bogactwo, które gdzieś jest wpisane w każdego z nas. I tego wam, moi drodzy, życzę, aby to był właśnie taki moment, abyście potrafili być, abyście potrafili słuchać, abyście potrafili rozmawiać, abyście może właśnie szczególnie w tamtym czasie nawiedzenia potrafili odnowić i zobaczyć z całą nadzieją, radością, wdzięcznością na to wszystko, co jest wpisane w wasze życie.
Dzisiaj w południe brałem udział w bardzo podniosłej uroczystości, chociaż po ludzku smutnej, pogrzebie jednego z naszych księży. Zmarł nagle w tamtym tygodniu, pięćdziesiąt cztery lata. Mój starszy kolega, proboszcz parafii w Gliniance. Oczywiście, patrząc na zewnątrz, można było powiedzieć ponad stu sześćdziesięciu księży. Właściwie cała parafia przyszła na pogrzeb. Wszystkie sklepy w okolicy zamknięte, szkoły zakończyły pracę, bo ich przyjaciel, proboszcz, pasterz zmarł. Dlaczego to przywołuję? Bo kiedy stałem nad jego trumną, kiedy widziałem za tą trumną jego siostrę, kiedy przypominałem sobie te momenty, kiedy byłem w tej parafii razem z nim w czasie różnych uroczystości, różnych wydarzeń, to wracały bardzo głębokie refleksje o sens mojego życia, o sens mojej posługi, o to, jaka będzie wartość tego wszystkiego, co ja przeżywam, kiedy już inni usłyszą dźwięk spadającego, spadającej ziemi na wieku trumny mojej. Przepraszam, że odwołuję się do tego wątku, ale tylko dlatego, że w naszym życiu jest tak wiele różnych okoliczności, tyle momentów, które dają wielką szansę, aby dotknąć tego, co najważniejsze, aby zobaczyć, aby docenić, żeby dać drugi biegun. To kiedy wracałem z tego pogrzebu, zadzwoniła jedna z moich wychowanek, uczennic, która niespełna miesiąc temu urodziła bliźniaki. Miała już wcześniej dwójkę dzieci. I teraz z tymi czterema pancernymi, jak ja ich nazwałem, już nie mówiąc o tym, że ten nowonarodzony chłopiec ma zupełnie zaskakujące imię Marek, a córeczka Marysia. I kiedy z nią rozmawiam i kiedy słyszę w jej głosie zmęczenie, bo przecież te bliźniaki, te starsze dzieci już są w przedszkolu, ale sami dobrze wiecie, co potrafią zrobić, co nie ministranci. I ona z tym głosem takim pełnym spokoju, pełnym nadziei i miłości, ona opowiada o swoim życiu. Opowiada o tych przeżyciach, dziękuję za modlitwę, dziękuję za wsparcie wtedy, kiedy już były te informacje, że będzie rodziła. Zobaczcie, moi drodzy, to jest również ten obraz. Ten obraz pewnego daru, pewnego bogactwa, które się pojawia nieraz w bardzo szczególnych i wyjątkowych tylko momentach.
Ale zasadniczo On jest każdego dnia. Ważne, żebyśmy tylko potrafili Go zobaczyć. Ważne, abyśmy potrafili docenić, abyśmy potrafili ucieszyć się tym i zobaczyć, jak to jest niesamowicie istotne, jak z tego czerpie nasze życie. A ten ostatni motyw to jest ten wątek, kiedy Chrystus mówi do młodego człowieka: jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Możemy to na różny sposób rozumieć. Możemy to rozumieć, dodając do tego wczorajszą Ewangelię, o tym nie można służyć Bogu i mamonie. Ale spróbujmy na to spojrzeć trochę w inny sposób. Bo ostatecznie rzecz biorąc, te słowa Pana Jezusa to jest też pewien opis pewnej drogi wiary, którą idzie każdy z nas. I przychodzi taka chwila, kiedy człowiek sobie uświadamia, że nie jest we wszystkim zależny od siebie, że warto zaufać drugiemu człowiekowi, przede wszystkim warto zaufać Panu Bogu. A skoro zaufać, to najpierw może od jakiejś części swojego życia powierzyć Mu tę część, prosząc, aby On się nią opiekował, prosząc, aby On ją wspierał, prosząc, aby On stał się jej obrońcą. A im dłużej żyjemy, im dłużej przeżywamy nasze duchowe starania, widzimy, że tych darów, a właściwie tego wszystkiego, co po prostu stanowi bogactwo naszego życia zawierzonego Panu Bogu, jest coraz więcej. I kiedy rozważamy tę sprawę, to mając na uwadze ten dar peregrynacji, tym bardziej warto sobie uświadomić, że to jest również wielka okazja do refleksji nad tym, co Matka Boża przeżywała. Te nawiązania są również bardzo ciekawie zaznaczone w dzisiejszej Ewangelii. To przecież w czasie zwiastowania Maryja zadała aniołowi pytanie, jakże się to stanie, skoro nie znam męża. Otrzymała odpowiedź: nie bój się, Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. A dzisiaj, kiedy Chrystus rozwija ten wątek do swoich uczniów, też mówi te niesamowicie szczególne słowa, zwracając uwagę na to, że to, co u ludzi może być niemożliwe, nie jest u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. I oto stajemy, moi drodzy, wobec tego szczególnego rozpoczęcia.
Życzę Wam, abyście potrafili właśnie ten czas przyjąć jako czas tego Bożego nawiedzenia, czas tego zatrzymania się przy tym, który jest dobry i chce to, co dobre w Was, oświetlić, rozwinąć, umocnić, może odbudować, może pomóc, aby rzeczywiście warto było je dostrzec to dobro, które jest każdego dnia Wam ofiarowane. Nie bójcie się zadawać pytań, ale zapraszam Was do wytrwałości, aby potrafić czekać na odpowiedzi, bo one wcale nie są od razu. Ale wtedy, kiedy człowiek staje z tą ufnością i nadzieją, a przede wszystkim z tym zaufaniem, że jest ktoś, kto kocha, tak jak dziecko staje przy swoich rodzicach, to najważniejsza jest ta miłość, ta obecność, to wsparcie, a odpowiedzi i rozumienie ich nieraz mogą przyjść później. Amen.